Siemano, z tej strony Cegła, witam was już w piątym odcinku z serii Kozak Mody. Dzisiaj ze mną jak zawsze jest Twix
Siema.
i dzisiaj mamy dla was coś specjalnego, bo jest to Mercedes G T sześćdziesiąt trzy A M G. I jak zawsze na samym początku, yy, co, jak, co sądzisz o tym samochodzie, DoDo? O tym, o tej modyf-, o tej, o tej modyfikacji tak naprawdę.
Ej, przód wygląda jak Ford Mustang, totalnie jak stałeś przed chwilą.
Serio?
No, w sensie maska, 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 tak trochę tak wygląda.
A, a ty tak z pierwszej osoby twoim zdaniem?
Mega.
No to spoko.
Z, z tyłem, no to tył to, to jak zawsze gówienko, ale to trzeba poprawić.
Teslowaty.
Trzeba poprawić.
A to mi, mi się z tyłu podobają te tutaj, dół tak naprawdę, no. Ten tutaj.
No, bo daj suba tam pisze.
No o to to. Ale podobno, jak patrzyłem, podobno w środku ma nas coś mega zaskoczyć.
Pokaż środek. O kurde, o kurde.
O kurde.
O, oj. Patrz tablicę.
Widzisz coś?
Weź skręć, skręć w prawo kierownicą.
Widzisz? Y.
W prawo, nie w lewo.
<laughs>
Popatrz tablicę.
Co?
Tablicę.
Jaką tablicę? Gdzie?
Rozdzielczą to, co masz. Nie tablicę, tylko ekran.
A, to! X D.
<laughs> Tablica.
Wow. Ej, dobra, no nie. Szczerze, chyba jeśli chodzi o środek, to najlepszy jest to auto.
No ogólnie, o- jeśli chodzi o wygląd wizualny, to bez tuningu to imo najlepsze.
No tak, w sumie tak. Dobra, my wjeżdżamy tutaj do Los Santos Customs i zobaczymy, co będziemy mogli tu zmienić.
Podobno jest dużo.
Podobno jest dużo, ale ile będzie? Uwaga, ile jest? piętnaście. Ale jest, jest spoiler, jest zderzak.
Aha. No to
Najważniejsze dwa T tak naprawdę.
jest rama jakaś.
No. Eee, aha. No to bierzemy taką dokładkę, nie?
O, daj karbon, daj karbon. No, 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 no.
Rama. Weźmiemy taką niebieską, w sensie ona pewnie...
W sensie to jest środek, to daj.
No. Klaksony to klaksony, światła.
Ej, może jakie to ma prędkość, przyspieszenie i ten.
Hopie, to jest takie szybkie, to hopie, to jest szybkie jak burza, nie?
X D. Nieźle.
To się zrobi później. Tablica. Ja myślę, że do spoilera.
Nie, to będzie jakieś brzydkie.
To to bierzemy.
Nie, to karbon, karbon.
No.
Zawieszenie rajdowe. Eee no. Czy to jest aż tak dużo tych opcji tuningowych? Szczerze? Nie.
Nie, to zostaw, zostaw te kóła, zostaw te kóła.
Dobra, to bierzemy się za kolor. Może tutaj chociaż coś zrobimy takiego, takiego, wiesz, fajnego. No ale szczerze, no i tak dobrze, że dali chociaż ten, ten spoiler, niż aby to miało być tak jak w tych niektórych modach, co były, nie?
A,
Aha.
no, jeszcze mo-, O, oznaczenie jest.
No. No tak, no oprócz oznaczenia już nie ma nic.
Możemy dać... Ej, weź oznaczenie ten pasek i zrobimy żółte.
Nie da się dać koloru.
Aha, no to nieźle. To fajne, te, fajny ten Mercedes.
Nie, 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 że... Kurde, ale dobra. Nie ma co się smucić. I tak cieszę się, że chociaż dali ten spoiler, nie? I te zderzaki.
No ale to też zależy od modu.
No tak, ale do, ale no chociaż, ej, ale to jest najdziwniejsze, że wszystkie te auta, gdzie nie mają opcji tuningowych, ładnie wyglądają ogólnie. Są najładniejsze tak y, y, wizual, wizualnie, wi, wizualnie, o właśnie, tego słowa szukałem.
No.
Dobra, no to nic, chyba wyjeżdżamy nim, co? Zmienimy sobie światełka jeszcze.
No, a najwięcej, najwięcej opcji chyba miał G T R.
No, G G T R chłopie, on miał od za dużo opcji.
No bo on miał Liberty Walk, ten bany i coś jeszcze jedno. I zwykłe.
Miał jeszcze jedną, no, no, no. Dobra. Eee, a się kurwa Franklin ubrał pod kolor.
Zrób mi zdjęcie do miniaturki, proszę cię.
No a to zrobię przy drifcie, to później nie na temat. Eee, no ładnie wygląda.
A zrobiłeś ten?
No.
Y, dym spod opon?
Zrobiłem niebieski.
Okej.
Eee, no co, no dokładka, ale powiem ci, że i tak dobrze, że dali chociaż cokolwiek, nie? Jakby chociaż tyle.
No.
No i ten... Powie-, powiedzieć ci trochę, nie wiem dlaczego, ale wiesz co mi to przypomina trochę tak z daleka?
Mm, Tesla.
Nie, tak z bliższa, jak myślisz co?
Nie wiem.
Szczerze, Porsche dziewięćset jedenaście.
No z tyłu ta, trochę ta. Z tym, z tym karbonowym tym to trochę ta.
Dobra, plus za...
Ale trzeba pobrać.
Co mówisz?
Trzeba pobrać.
Wiem, pobierzemy. E, plus za to, że... Nie, minus za to, że nie ma tylu opcji, ile bym chciał. O, jednak nie ustawiłem tego, ale to zrobię zaraz, nieważne. E, plus za to, że jest cokolwiek i plus za ten środek, no bo środek to na pewno ląduje na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o tę modyfikację.
A popatrz na fotele, popatrz na fotele.
Pa, typowe mercedesowskie.
No ale fajnie są zrobione.
No. E, jeszcze ustawimy sobie tutaj, tak jak zawsze sobie ustawiamy w tym menu Customs. E, daj mi koła, gdzie są koła? Bo ja zapomniałem ustawić na kołach takiego jednego tego i nie wiem gdzie raz. Dobra, zróbmy na razie światła. Yy.
No to niebieskie.
A, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. A damy sobie intensywność większą. I damy sobie... O, czekaj. Damy, przy, yy, damy sobie inaczej czas trochę. By trochę to ina... było ciemniej po prostu. O, coś takiego pasuje do LEDów.
No to niech będzie.
No spoko. E, no i tyle. Czekaj, jeszcze te koła ino sobie zrobię. Aha, bo to się nie da pewnie. Dobra, to nieważne. E, no i co, moi drodzy? Chyba tyle, nie? Co tu będziemy więcej? Teraz prezentuje się jeszcze ładniej. Taki o tutaj.
Ej, światła są fajne.
Co?
Światła są fajne.
No, światło to akurat całkiem spoko, jeśli o to chodzi. No i co, moi drodzy?
Czyli cofnij, cofnij, cofnij.
Zajebiste.
No widzisz, jak się hamuje, to są fajne.
O, o to ci chodzi. Stopowe.
No, no, no.
Całkiem spoko samochodzik, ale my tutaj nie będziemy go upalać. E, widzimy się na lotnisku.
Moi drodzy,
Jesteśmy już na lotnisku, czyli w miejscu, w którym jesteśmy bardzo często w tej serii, bo tak naprawdę co odcinek. E,
No, się to zmieni.
e, no, w sumie tak. E, no co, ogólnie bardzo ładna modyfikacja.
Się zaraz.
Props, na pewno największy props to za ten środek, bo to jak to jest dopracowane, to naprawdę przepiękne to jest.
Ty, a to znaczenie jest jeszcze na drzwiach.
No, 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 bo to, no to, to spoko, że chociaż jeszcze to dodali. No i spoko, że dodali cokolwiek, bo jak już się decydowali, że nie będzie opcji tuningowych, to fajnie, że też dodali ten spoiler, dodali tutaj dokładeczkę, co jest z pro-, co jest z przodu, chodzi mi oczywiście o to, co jest tutaj. No, ogólnie całkiem spoko. O kurde, ale karbon, widać, widać, że stać.
Ej, o fajne.
Stadzik, stadzik. <laughs>